Z czym? Sami nie wiedzą.
Wkładaniem.
No
Wait a minute. Who are you?
tak. Nie mogę, nie, Tomek, zdałeś przedszkole?
Nie.
Ja też nie.
To kurwa zdaje przedszkole. Trzeba być debilem, żeby zdać przedszkole.
Jak można nie zdać zawodówki, to trzeba być debilem.
<laughs>
No właśnie.
<laughs>
Hej.
O kurwa!
O kurwa! Po chuj mi to, nie mam żarcia! Spierdalaj! Dasz te drewno? Bo ja spierdalam, ty.
Tak, chodź.
No, już kurwa idę, wiesz?
Jak chcesz banany od razu?
Kurwa! Dawaj.
No to tutaj masz banany, rosół.
A ty mendo.
Masz już drewno za sobą, tylko zbierz szybko. Tutaj, tu, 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 tu.
Dzięki. Dobra, nara, ja spierdalam.
Gdzie ja mam ten młot?
Nara!